Siemanko, z tej strony Simi, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Chłopaki z Mazowsza. Jest ze mną Olek.
No jestem.
I zakończyliśmy już siewy. Także tutaj zaparkowaliśmy siewniki koło sieczkarni. Tutaj na farmie nic się za bardzo nie zmieniło więcej. Także lecimy na sklep po wały. A dzisiaj się właśnie zajmiemy. Wałowaniem. Także tu już zatrudniam Andrzeja. Ja siadam na miejsce pasażera i wchodzę do sklepu, żeby sobie już zakupić wały. Doganiasz mnie tam? <laughs> Czy się nie rozbujał? Czy o co chodzi? Wały sobie weźmiemy takie, szerokości mniejsze. Myśleliśmy nad tym, aczkolwiek weźmiemy te mniejsze. Też na razie wypożyczymy. Siewniki były wypożyczane, też na razie sobie je zostawimy. Być może się tam przydadzą jeszcze do trawy czy coś. A, bo ten pomad jest. A nie, ja wolniejszym jadę.
Tak.
<laughs> Przecież. Zamieniliśmy się, a małym ciągnikiem jadę. Myślałem, że to nie jest VMAX, a to jest VMAX już tego ciągnika.
No.
Przecież. Dobra, <laughs> wszystko jasne. Patrzcie, co mnie wyprzedza, kurczę, to. Ja dzisiaj się przesiadłem na małego zetorka. Dlatego właśnie takie też małe wały wzięliśmy. Z tego powodu możemy sobie ewentualnie zacząć od lewej strony. Czyli tu w prawo i zaraz od tego brzegu, nie? Dobra, podpinamy. 6,3 metra sobie ustawimy, także zmień. Troszeczkę. Lepiej zawsze mieć mały zapas, bo ja nie lubię jednak omijaków. Daj do przodu jeszcze trochę. To się akurat też ustawię, tak jak ty masz.
Ja nawet nie mam ustawionego.
No to tam X wykryj szerokość. Poza odcinkami sobie właśnie również nagrywamy ten odcinek 13 grudnia, około godziny 21:30. Tak jak widać w prawym górnym rogu. Dosięliśmy sobie poza odcinkiem 77,5 metra stopnia?
Tak.
Chyba tak jest najlepiej, no.
Ja mam tyle ustawione.
77,5. Dobra. Dobra, to lecimy. Lecimy. Też opuszczam. No i zobaczymy, jak to da radę. Tam jakaś syrenka się skubie to, co sieliśmy ostatnio. A sorgo tutaj wałujemy, które sobie właśnie sialiśmy w poprzednim odcinku. No, Olek mnie tu będzie zostawiał teraz. <laughs> Odstawiał.
Dzisiaj. Zastanawialiśmy się właśnie nad tym, jakie wały wziąć. Ty już tam się nie przesuwaj, dobra?
Ja się nie przesuwam.
No, żeby było dobrze. Ale to ciężko ma pod górę. Kurczaczki. Myśleliśmy...
Ale powiem... No mów.
Ty mów. Sobie do będę jeszcze wejdę.
Ale powiem tak... Za blisko się ustawiłem teraz. Tak powiem.
Za blisko czego? Miedzy?
Nie widzisz tego? Tak.
Że za miedzą wałujesz? Nie, spoko. Spoko, to i tak tak krzywo wychodziło.
Nie, mnie też małowałem.
Spoko. Trochę mi się tam zasiało też.
Nie ma roślin.
Roślin nie ma?
To tam były krzaczki takie malutkie.
A! No tutaj na zielonym. Faktycznie, może i była jakaś tam trawa, coś tam. <laughs> Spoko. Zobaczymy też tutaj na środku, czy się kamienie usuną. To jest też ciekawe. To mnie też ciekawi. Fajnie hałasują te wały. Lecimy, lecimy. Spoko, jedź. To się ogarnie.
Trzeba pamiętać, żeby je opuszczać szybciej.
Parek cię biorę, parek cię biorę. <laughs> W sumie to jest może fajne miejsce na zdjęcie. Takie akurat tutaj.
A widzisz?
W takim ustawieniu.
Jak pomyślałem?
No, wiem, o co chodzi.
<laughs> Tak blisko.
Troszkę możemy ze środka sobie pojeździć. Bo całkiem to fajnie wygląda. Generalnie to możemy już nawet czas dać na 5. Myślę, że nawet docelowo. Także też. No, ten odcinek będzie jakoś w weekend, w sobotę albo w niedzielę. Pewnie wrzucony. Myśleliśmy ogólnie nad tym, jakie wały wziąć, ponieważ właśnie tam są 6.4 albo 8.2 bodajże. Niby oba na 60 koni, aczkolwiek do takich małych ciągników, no to Olek mówi, jakie masz maszyny, jakie masz traktory? Ja mówię, no małe. No to jaki wał? <laughs> Mówię, no mały. <laughs> Także w ten sposób tutaj była podjęta decyzja. Samochód. No ja mogę teraz pierwszy pojechać tam od miedzy. A to krawężniki to fest zrobili. Także wzięliśmy takie małe wały, no i rzeczywiście ten ciągnik ma co z tym robić. Lepiej będzie jednak mniejszy trochę niż za duży, nie?
Tu trzeba trochę jeszcze pomalować, myślę, żeby było dalej. Ale elegancko nam tu wyszło. To sianie. To też zaraz się okaże właśnie, czy usuwa ten wał te małe kamienie z tego pola, które było orane tu po środku, ponieważ te pola były też łączone.
Usuwa.
No to spoko.
Bo miałem trochę kamieni.
Daj kamienia.
Już nie ma.
<laughs> Mhm.
A i kamienia. No nie ma.
No, rzeczywiście. Rzeczywiście to też widać, że znikają, także fajnie, wałując. Chociaż tu nie zniknęły.
A u mnie zniknęły.
W jednym miejscu tam aż cofnę specjalnie zobaczyć. Coś nie zaskoczyło?
Może druga.
Nie, teraz skoczyło.
Może dwójkę.
Teraz wskoczyło. No generalnie tu usuwają się te kamienie. Na drugiej mapce, na której też gram właśnie na lewikach teraz ostatnio. Od tego tygodnia. To właśnie jest możliwość przerabiania kamieni na wapno. Tam z dodatkiem wody. Jakieś tam bariery są różne. A dodatkowo tam jakieś mieszalnie TMR-u i tak dalej. Fajna rzecz, fajna rzecz. Także mapka Saint Calais. Coś tu kurczę zostawiasz te kamienie. <laughs> Ja tu muszę cofać i... Ty tu jechałeś tym przejazdem, nie? Czy nie jechałeś?
Tam gdzie ty jedziesz?
No.
Jedziesz przede mną, tak?
No, tu z brzegu, tak, tak.
Tak. To nie, ja jechałem tam, gdzie było jeszcze wapno normalnie, tak.
Jecha. Obok. Ślady są. Ślady są jeszcze obok. No ale właśnie tu po boku czasem jest jakiś kamień zostawiony. Drugi, trzeci już raz mi się tak zdarzyło.
To może nie łatwo do końca, wiesz.
No i tu tak samo, kurczę, no.
Tego.
Wolałem, żeby tych kamieni nie było, ale tak, kurczę. Cofanie za każdym razem też nie jest takie fajne, ale cofami znikają, nie? Więc dziwne to jest.
Bardzo dziwne.
Też ogólnie wał sobie wybraliśmy ciągany, a nie zawieszany. Więc... No i tu kolejny będzie, nie? Nie wiem czy... Bo te kamienie też różnie na multi działają. Czasem właśnie widać je w innym miejscu, więc być może jak ty jesteś za daleko, coś tam to nie znikają? Nie wiem. Nie wiem. O co tu chodzi? O, jakoś tak... No w sumie na styk, ale... Bo to masz 6-3 też, nie? No i zostawię teraz kamienie po tobie.
Tak. Widziałem trochę. Trochę znikły, trochę nie.
No dziwnie to działa.
Nie wiem, o co tu chodzi.
Niektóre jakby były po prostu bardziej łąk.
No ale druga jak sobie przejedzie, to działa, nie? No ale to już sobie ewentualnie po live'iku. A zobaczymy, no bo jednak najważniejsze, żeby wałowanie.
Jakim malwiku?
Po odcinku. <laughs> Cały czas mi się myli. No teraz normalnie jedziesz, kamienie zostają. Te kamienie są zbagowane strasznie na multi. Z tego co widzę.
A no to bardzo.
Wałowanie usuwa, kamienie nie, nie? Jeżeli ja wyłączę sobie ten wskaźnik, nie będę się denerwował. <laughs> Aby wałowanie było zrobione. Kamienie to już od samej premiery gry były zbagowane, powiem szczerze. Kiedyś to było jeszcze wyorywane przez znacznik przy siewniku. Masakra <laughs> to była. No ale były też zbagowane w innym miejscu i nie widzieli właśnie gdzieś tam na jakichś tam drogach i tak dalej. Dziwnie, nawet dalej te kamienie są zbagowane. Kurczę, nawet na tej nowej mapce teraz jak gramy, no to też przecież na drogach są kamienie. Przez to, że mam tam włączone, bo wydaje mi się, że to nie jest dekoracja po prostu. Raczej. Elegancko. 11 minut odcinka już mamy. Spoko. Myślę, że to się też uda. Chcę pole ładnie zrobić tutaj.
A widzisz miejsce tego. Wiem, gdzie będziesz jechać, to na kolejnym wjeżdżam.
Tak, to drugi najlepiej. Łatwiej jest zawracać i się mijać. Też fajnie to wygląda. No połowy już mam ogarnięte, widzę. To właśnie mamy pole około, no ponad 4 hektary jakoś. Sorgo aktualnie, także myślę, że z ponad 50 tysięcy litrów sypnie. Mam nadzieję. No i tam jedyneczka jeszcze. Taka mała, skromna. Myślę, że kupię te dwa pola obok, jak to będą bardziej gotowe. Teraz jeszcze tam rośnie. Dwójka jest bardziej gotowa, trójka mniej. Za 2-3 miesiące myślę, że już będą gotowe. Także przed zbiorem sorga jeszcze myślę, że te słoneczniki sobie zbierzemy. No i po prostu sobie te pole tam połączymy. Chociaż już widziałem, że to się kupuje tutaj z tą łąką od razu jakąś taką. Tu jest podzielone też, taki płotek jest mały z kolizjami. Jest jakiś taki staw też, więc niekoniecznie to jest fajne miejsce. No ale właśnie myślę jeszcze, co zrobić z tymi. No to wszędzie tak jest, tu jest ewentualnie taki cały jeden teren. 90 tysięcy. Tutaj 80 i tutaj 23. No teraz się nie przesuwałem. <laughs> Teraz się nie...
Ale to jest coś dziwne, że niektóre kamyki znikną.
No zbagowane to jest. Olek. To już od premiery gry. Praktycznie.
No wiem.
No dawaj, Zdrek, dawaj. Pod górę.
Elegancko. Także ogólnie też, jeśli ktoś nie wie, no to czy nie był na lewikach, to również zapraszam. Jest to jakoś regularnie, przeważnie co kilka dni streamuję, chociaż czasem też się zdarza, że codziennie, ale przeważnie co kilka dni.
Tak.
Także jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam na live'ika. Najczęściej gram w Farminga 22, właśnie teraz na nowej mapce zacząłem ostatnio grać. Można też dołączyć, jeśli ktoś ma ochotę.
Ty chociaż streamujesz, a nie jak ja.
Do gry. <laughs> Ty masz wolne, ty masz wolne.
<laughs> No ciągle mam wolne, nie streamuję, bo nie mam drugiego monitora, nie będę się denerwować, bo nie widzę czatu, bez czatu nie ma sensu.
Też pamiętam, jak zbierałem na drugi monitor, na kamerkę, jakieś tam stare live ostatnio sobie odpalałem, ponieważ w niedzielę tam robiłem trochę czystki w odcinkach, kilka właśnie tam też starszych, jakichś sprzed 2-3 lat nawet odcinków z Metra, z Subnautiki, zapisów live sobie opublikowałem. Także właśnie oglądałem i też widziałem tam cel donate na drugi monitor, na kamerkę, coś tam. To kilka lat temu, no zbierało się też.
A ja nie będę się na kamerkę czy coś po co mi kamerka.
Nie planujesz się pokazywać?
Nie, jeszcze nie.
No. Ja jeszcze przed COVID-em kupiłem, ale wtedy były właśnie tańsze, można było za 3-4 stówki kupić tego Logitecha C920, chociaż też on już ma dobrych parę lat.
Tak, a teraz wszystko jest czysty.
Kilka czy nawet kilkanaście, nie wiem, ale sporo. No ale całkiem jest fajny, przyzwoity, sprawdzony. Ale właśnie potem, jak na początku 20 roku, to już strasznie, jak te zdalne wyszły, to strasznie wzrosły ceny kamerek.
To jest dobre, a tak maludzę, że to jest wszystko drogie, a ja mam drogi komputer.
Także.
<laughs>
<laughs>
A mam droższy komputer od swojego komputera, a się ma problem z tymi FPS-ami.
No, też z internetem różnie bywa. U mnie też aktualnie nie ma szału z prędkością, niby światłowód, ale prędkość jest zbyt niska, więc na przykład ten odcinek.
Tak. A niby światłowód, ale prędkość jest niższa niż powinno być.
Ale na przykład ten odcinek tydzień temu, jak to nagrywamy, czyli 7, w środę 7 grudnia opublikowałem odcinek właśnie ponad dwugodzinny z koszenia kukurydzy z tegorocznego, z Reala. Tegorocznego koszenia kukurydzy, kukurydzy tegorocznej.
Tak, było.
<laughs> No to on ważył 56 giga, wrzucał mi się ponad 40 godzin. Także całkiem, całkiem sporo. Z tym uploadem właśnie najgorzej.
A myślałem, że więcej będzie ci rzucać taki odcinek.
Nie, a tak to właśnie takie odcinki, jak teraz nagrywamy, czy z Farmingu 20 też tam przeważnie 2-3 do 4-5 giga mi się wrzucają tam 2-3 godzinki. Taki półgodzinny odcinek właśnie. Zależy właśnie z czego, bo na przykład właśnie no 3,5, 2,5, ponad 2, prawie 3, 2,5, prawie 3, ponad 3, około 2. Z tej serii właśnie tak. Około 2-3 giga te odcinki. No 3,5 miał siódmy. Ważył. No też 47 minut, nie? Czyli przedostatni odcinek, bo teraz nagrywamy dziewiąty chyba bodajże. Teraz bodajże dziewiąty nagrywamy. No a na przykład z
Tak. Tak.
farminga na przykład 20 odcinki mają no 4,5, 2,8, ponad 4, 5, 5 prawie giga. Także też całkiem, całkiem sporo, powiem szczerze. No także mi się wrzucają około 2 godzin. A pojadę sobie tutaj z brzegu, nie? A to możesz ewentualnie tam ten węższy koło mnie dokończyć. Znowu te krawężniki. No i to wychodzi na pół chyba, tak? Pojadę bez GPS-a i też ewentualnie możesz, no oczywiście tam sąsiedni, czy obok mnie. Na GPS-ie. Ja teraz jadę bez.
No, ja pojadę za tobą.
No, na GPS-ie możesz. Jadę bez akurat od miedzy, ale to możesz wyrównać i zostanie ile?
Jest.
Jeden przejazd?
Jeden.
No to spoko, to spoko. 18 minut odcinka mamy.
Albo ty, albo ja. Tak zrobimy.
Ładnie nam poszło. Szerszy mamy tutaj, szerszą maszynę. No to cały czas na pół wychodzi. Ty mnie tu zaraz wyprzedzisz. <laughs> Też to jedź. A usuwam rzeczywiście trawę.
Jedź, jedź, ja muszę.
Dawaj, dawaj. Rzeczywiście trawę.
Jedź, ja muszę odpisać. No, jeszcze jeden sobie.
Dobra. Trawę rzeczywiście usuwam tutaj. <laughs> Tak samo jak Olek z tamtej strony. Usunął tym małym trawę, tak samo i ja tutaj. <laughs> Wszystko leci. Śmiesznie. A ogólnie myślałem też o użyciu wałów do trawy na tych łąkach tam koło farmy, które mamy. To by tam nawiozło, aczkolwiek tam nie ma pola zrobionego. To jest po prostu taka łąka, ale bez pola, nie można tego nawieść, więc nie wiem, czy te wały by coś zrobiły. Myślę, że to trzeba po prostu zaorać i przesiać po prostu. Dlatego też siewniki sobie zostawiliśmy jeszcze. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy.
Dalej to. <laughs> Tą trawę łapię. Tutaj ścielisko po kukurydzy.
Dobra. Jadę.
Dobra. A ty zatrzymałeś się, żebym ja tu ostatni zrobił, tak? <laughs>
Nie, podpisywałem na Messengerze, nie na Messengerze, na Discordzie jednej osoby.
To też jest za miedzą trochę zasiane. Za mała miedza. Ten ostatni ogarniasz?
Mogę.
To ja już pojadę na tamto pole. Wolniej jeżdżę, więc trochę mi się zejdzie. Zetorek. No taki malutki. Pyrka sobie. <laughs> 30 na godzinę. To jest mała prędkość. Sieczkarnia ma chyba 40, no to już tak fajniej. Tamten ciągnik też 40, ten niestety 30, kombajn na 20. Zarówno właśnie ten Deutz-Fahr początkowy, jak i ten najmniejszy, którego mamy teraz, Rostselmash. Zapiszemy sobie. No, kilka pól tam jeszcze tutaj zostało. Ale spoko, także tu są właśnie te łąki. No tam dalej w sumie. Dalej, bo tam jest jeszcze most, za mostem dopiero jest ta łąka, tu jeszcze <laughs> zjechało mi się. To jakie nierówności? Za mostem właśnie za rzeką. Wyskoczy sobie zetorek. Chociaż nie tak jak w pierwszym albo drugim odcinku z rozsiewaczem. <laughs> Masakra. Tu właśnie mam łąkę za strumykiem po obu stronach drogi. Rajki tam dalej za naszą farmą po lewej stronie jest sklep w rajkach. Także też ciekawie. No w sumie.
Ja nie mogę się doczekać, że na live będę mógł wybrać sobie inną grę później. Znaczy co?
<laughs> No ale właśnie ma za dużo punktów na Twitchu, także też jest na live'ach.
<laughs>
Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, możliwość wyboru właśnie innej gry na kolejnym live'ie, w jaką mam zagrać. I Olek już mi właśnie kilkukrotnie wybierał jakieś tam albo Construction Simulator, jak tam się za dużo tak zagram farminga, albo VTS-a, w którego też gram raz na kilka miesięcy. Także Olek po prostu dba o to, żeby było urozmaicenie.
Dzięki, że mi przypomniałeś.
<laughs> Tutaj równo sobie ustawimy.
Słyszysz mi?
No, 180 stopni.
Dzięki, że mi przypomniałeś, że istnieje u ciebie ETS.
Taka gra, no.
<laughs>
Dokładnie. Też jakieś
Zapomniałem o nim.
kamienie na miedz zostały. 22 minuty. Całkiem ładnie nam to wyszło, powiem szczerze. Za mało pól mamy. <laughs>
Bardzo.
Za mało pól mamy, że... No to takie malutkie jest.
Jedę na gospo.
No pozostawało tam parę przyjazdów niestety. Znaczy z kamieniami, nie?
Ale fajnie, mamy zasiane, już rośnie, także elegancko. Czas sobie już puściliśmy na pięć. Nawiezione elegancko. Tutaj to wygląda. Także te pola sobie właśnie zakupimy tutaj. Dwójkę, trójkę ze słonecznikami połączymy, myślę, będzie dużo przyjemniej śmigać na nich, chociaż tutaj ta trójka jest dłuższa. Na dwójce znowu słup. I się krócej kończy tutaj bliżej. Okej, możemy troszeczkę się nawet przesunąć, albo tam zmniejszyć szerokość trochę i będzie elegancko. Ale już zjechał na farmę, nie zamierzam mi tu pomóc. <laughs> Ja się będę tym małym męczył. No ale spoko, kilka minut jeszcze mamy. Także
Ale coś...
ogarniemy. Małe pole. Ćwierć hektara bodajże.
Małe pole. A ty już prawie kończysz za nim.
Drugi raz to jechałem, przyjechałem dopiero. Ale spoko. Ogarniemy, Olek pewnie, że tak. A teraz na przykład ja przyjechałem i kamienie nie zniknęły, nie? Za drugim razem dopiero. Może ten typ tak ma, nie? Że trzeba dwa razy. Czasem nawet po mnie tutaj. Tak się dzieje, no cóż. Ja to sobie włączyłem, bo to już kurczę 18. Ciemno się robi. A my cały czas mamy ten sam dzień. Ogólnie mamy już tam około 15-16 godzin gry na tym save'ie nabite. Nagrywałem sobie ostatnio trasy do Autodrive'a właśnie, który jechał tu na początku dzisiejszego odcinka do sklepu.
Tak, ja go wyprzedziłem.
Jak ja tam się zajmowałem zakupami, dokładnie. To też mi właśnie zajęło 7-8 godzin na tej mapie, także po tych pierwszych odcinkach, które nagrywałem tam tydzień temu ponad z AG, co właśnie... A dobra, to na nas ogarnę to. Podniesiemy sobie, cofniemy jeszcze. Co właśnie było tam około 7 godzin i kolejne 7 nagrałem. Zajęło mi nagrywanie tras. Nabiłem właśnie. Nagrywając trasy. 24 minutki. Ile to już mamy? Dwa przejazdy, trzy? Do środka możemy sobie trochę pojeździć.
A.
Nawaliło tych kamieni tutaj. Dwa jeszcze po tym, tak? Czy w tą z powrotem?
Tu masz przejazd.
Nie, to już zrobiłem. Pierwszym razem.
To tu masz przejazd.
A ty kamieni tu nie widzisz? Gdzie ja przejechałem?
Widzę. Tam się nie przejechałeś.
Dalej widzisz?
Nie, tam się nie przejechałeś.
Ja tylko tutaj. Ja tylko tutaj na tych dwóch przejazdach mam kamienie. I tu nie jeździłem. A po lewej stronie jeden przejazd i po prawej stronie jeden przejazd i po lewej stronie dwa przejazdy tam od brzegu. A zrobiłem. Przecież tam na przykład kamienie zostały, nie? Po prawej stronie. <laughs> Ciekawe, jak to działa. Może za duże były i trzeba jeszcze raz.
Tam gdzie ja stoję wymaga falowania.
Tak, jeszcze jeden przejazd tutaj. Właśnie, ostatni. A na pozostałej części pola widzisz kamienia?
Tu.
Są, tak?
Obok. Tu.
A no jest, są. Na tym przejeździe i dalej też są dwa. Zawrócę i ogarnę jeszcze raz, bo kurczę no. Lipę jakoś robi ten wał. <laughs> Ale fajne to wyszło wałowanie, kurczę. Na początku nie chciałem robić z tego całego odcinka. Potem myślałem, że się zejdzie z tym długo. Ale jednak, kurczę. Ogarnęliśmy. Dobra. Podnosimy, składamy. No i fajnie. No i fajnie. Ups. Zawieszona maszyna, także, znaczy niby ciągana, ale jednak to waży. Koguciki możemy sobie włączyć.
Zobacz sobie, jak ja zaparkowałem.
Sarny. Sarny biegają po rowach. <laughs> No, elegancko. Tyle, że trzeba tędy przejeżdżać, tak? Bo...
I tu, i tu dookoła sobie przejedziesz i masz obok niego.
Czekaj, bo cię rozjadę. <laughs> Także coś tam okolo trzeba będzie jeszcze zrobić, ale to w jednym z kolejnych odcinków. Tymczasem na dziś będziemy kończyć. Także dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się odcinek podobał, zachęcamy do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Był ze mną Olek. Jeszcze raz, bo cicho cię było słychać.
To? Byłem.
Cicho cię było słychać. No i do następnego razu.
A.
Zapraszam na kolejne odcinki. No i do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.